Witam serdecznie. 17 grudzień 2012. Dzisiaj obrzeża Kijkowego Szlaku. Taka mała wyprawa, taki mały rekonesans, żeby spojrzeć, jak to wyglądają te rejony Odry, na których kiedyś wędkowałem. Dzisiaj kilka słów o takim cyklu wybieram, sieję, doglądam i zbieram. Czy może wybieram, sieję, uprawiam i zbieram. Może tak nawet. <clears throat> Cykl, <clears throat> który jest <clears throat> ewidentnie funkcjonującym cały czas w naszym życiu. Mimo że wielokrotnie możemy mieć wrażenie, że wcale nie my wybieramy, że wcale nie my decydujemy o wielu sprawach, o wielu efektach różnych, różnych, różnych spraw, różnych sytuacji życiowych. Ale prawda jest taka, że my decydujemy, my wybieramy. My wybieramy świadomie czy nieświadomie, czy mniej świadomie, czy bardzo świadomie. My wybieramy. My wybieramy. Prawo przyczyny i skutku jest fundamentalnym prawem funkcjonującym na Ziemi, w ogóle w wszechświecie. Jest prawem fundamentalnym i tak naprawdę jakby zrozumienie tego, co chcemy mieć na wyjściu, co chcemy mieć jako efekt naszego działania. Zrozumienie tego, że ten efekt, że to, co chcemy mieć na wyjściu, jest bardzo mocno powiązane z tym, co dajemy na wejściu. <laughs> Jest wielka rzecz, wielka sprawa, zrozumienie tego. Większość ludzi jakby nie zwraca na to uwagi, robi ciągle to samo każdego dnia albo robi jakieś nieznaczne zmiany i w ogóle nie w stronę, która by ich prowadziła do celu, jeżeli sobie jakiś cel ustawili, a oczekują jakichś rezultatów nagłych, wspaniałych, niesamowitych, niezwykłych. Ale nie da się. To nie jest sposób, to nie jest metoda. Prawda jest taka, że trzeba najpierw wybrać, zasiać, potem uprawiać starannie, dbać, a potem można zbierać. Ale oczywiście, kiedy się bierzemy do tego wyboru, to musimy wiedzieć, co będziemy chcieli zbierać. To jest bardzo powiązane. Jeżeli wiemy, co chcemy zbierać, możemy decydować się na wybór tego rodzaju ziarna, <laughs> które będziemy chcieli siać, prawda? Rodzaju działań, dziedziny życia, którą się chcemy zajmować, sposobu naszego działania, tempa naszego działania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A potem, cóż, doglądać, uprawiać, dbać, nawozić.
Podlewać, prawda? W jaki sposób? Ano, poprzez pracę nad sobą przede wszystkim. <laughs> Mocną pracę nad sobą. Poprzez bycie super przykładem. Poprzez starania się, naprawdę starania się takie, które będą prowadziły do celu, który sobie ustawiliśmy. Jak długo te cykle trwają? Ano tak długo, jak stajemy się gotowi do tego, żeby odebrać zbiór. Tak długo. Te cykle generalnie tak trwają. To nie jest tak, że my sobie jesteśmy w stanie ten cykl ustawić, że on zaczynam teraz i wtedy skończymy. Sobie daty ustawiamy, oczywiście, ustawiamy terminy i tak dalej. Potrzebujemy, no tak jesteśmy skonstruowani. My poprzez ustawianie sobie celów sobie jakby uświadamiamy, dopiero wynajdujemy, co my chcemy, prawda? Ale cykl jest zależny od naszego osobistego wzrostu. I zbiór, zebranie tego, co zasialiśmy, będzie możliwe wtedy, jeżeli będziemy w stanie to unieść, jeżeli będziemy w stanie, jeżeli dorośniemy do tego osobowościowo, jeżeli staniemy się człowiekiem, który może ten zbiór, te zbiory rzeczywiście zebrać i właściwie wykorzystać. Tak sądzę, tak uważam, że tak się dzieje i myślę, że jest to bliskie prawdy, bardzo bliskie prawdy. Tyle na dzisiaj na tym kikowym rekonesansie na obrzeżach kikowego szlaku. Do zobaczenia jutro. Hej!